Odmiana KENTOS. Tutaj musimy już dobrze zadzierać głowę i to nawet, żeby popatrzeć na kolby. Kolby są, tutaj mam wyciągniętą rękę, czasami potrafią być tak na 1,90 m, 1,70 m. Tutaj odkryłem kilka kolb. To jesteśmy ciągle na polu 4B, Wielkopolska. Momentami było tu bardzo gorąco. Kukurydza jest ciągle zielona. Tutaj na ziarniakach widzimy takie czerwone przebarwienia. To jest po prostu nadmiar cukru, który ona produkuje i on się ujawnia właśnie w takim kolorze czerwonawym. Widzimy kolejne kolby. Rośliny są stabilne, bardzo wysokie, mocno zielone. To jest jedna z najwyżej plonujących na kiszonkę pod kątem plonu ziarna i całego plonu ogólnego suchej masy kukurydz w tej chwili w Polsce. Szukamy oczywiście ciągle odmian, które będą jej uzupełnieniem, ale w tej chwili, gdy chcemy mieć odmianę najwyżej plonującą na kiszonkę i dobrze już sprawdzoną, to polecam odmianę KENTOS. Jest oczywiście zarejestrowana w Polsce. Bardzo ładne kolby. Rośliny są stabilne, można je trochę trzepać i to ma dobrą tolerancję na wyleganie. Nie spotkaliśmy jeszcze pola, które by miało z tym problem, dlatego stawiamy bardzo mocno na tą odmianę, że ona się powinna przyjąć na rynku polskim. KENTOS na kiszonkę. Nie uprawiamy tej odmiany na ziarno, gdyż mamy wiele odmian, które znacznie lepiej wypadną, jeśli chodzi o ziarno, ale tutaj plon ziarna też będzie duży. Gdyby jednak zostało, że silos jest pełny, oczywiście można to na ziarno wymłócić.